Kochani, jak pewnie zauważyliście, całkiem niedawno przestrzeń naszego prezbiterium troszeczkę się zmieniła i przeorganizowała. Pojawiło się miejsce przewodniczenia, czyli ta oto ambonka, której wcześniej zasadniczo tutaj zobaczyć nie można było, no może poza wielkimi uroczystościami, takimi jak pasterka czy obchody Triduum Paschalnego. Po co taka zmiana? Dlaczego i dlaczego akurat dzisiaj o tym słyszycie, skoro to miejsce przewodniczenia już jakiś czas tutaj funkcjonuje? Ambona, służąca jako miejsce przewodniczenia, ma za zadanie ściągnąć tak naprawdę pewien ciężar z innej ambony, tej, od której wcześniej rozpoczynaliśmy i od której zakańczaliśmy każdorazowo celebrowaną liturgię. Ta ambona ma służyć do tego, żeby tutaj właśnie msza święta się rozpoczynała od znaku krzyża i tutaj też kończyła się błogosławieństwem. Po co? Otóż z tego prostego powodu, że ambona, ta, którą można zobaczyć po lewej stronie ołtarza, patrząc z waszej strony, służy do tego, żeby to właśnie z niej proklamować, czyli głosić Słowo Boże. W teologii II Soboru Watykańskiego mówi się o przestrzeni prezbiterium, że tak naprawdę funkcjonują w nim dwa ołtarze. Jednym jest ołtarz Eucharystii, drugim jest ołtarz Słowa. I to podkreśla jednocześnie niesłychaną rangę ambony. Ambona ma być ołtarzem, z którego nie tylko czyta się Słowo, ale z którego też to Słowo się głosi, a więc pełni się tę rolę, którą Pan Jezus nam pozostawił jako tym, którzy mają Go naśladować w głoszeniu Ewangelii. Czasem pewnie spotykaliście się, może nawet wielokrotnie, z tym, że ambona była wykorzystywana na różne niewłaściwe sposoby. Czasem z niej głosi się przemówienia, czasem z niej wygłasza się ogłoszenia, czasem różne manifesty i tego typu rzeczy, które tak naprawdę ze świętością tego miejsca mają niewiele wspólnego. Po to, by też dla Was przychodzących do nas i przeżywających wspólnie z nami liturgię, tę przestrzeń oczyścić i sprawić, by była bardziej czytelna, zdecydowaliśmy się właśnie na ten krok. Stąd też od jakiegoś czasu ta ambona służy tylko i wyłącznie do czytań liturgicznych i do głoszenia kazań. Mamy nadzieję, że ta dzisiaj świętowana Niedziela Słowa Bożego, która też szczególny akcent kładzie na to przeżywanie w liturgii, właśnie liturgii Słowa, jako daru Pana Boga, Słowa wypowiedzianego w Jezusie Chrystusie, pomoże nam też z większą uwagą i większą świadomością patrzeć na tę przestrzeń świątyni, na tę przestrzeń naszego Kościoła, który jako wspólnota razem tworzymy i w którym jako wspólnota razem chcemy się modlić i przeżywać bliskość Pana Jezusa, który w Eucharystii i w Słowie nam się daje.